Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj znowu film z mojego stawu i dzisiaj będę karmił ryby. Jeżeli nie chce ci się oglądać takiego filmu, jak daję jeść rybom, no to nie oglądaj tego filmu, żeby później nie było, że nudne coś, ale mam nadzieję, że większość osób ten film będzie się podobał. Chociaż sam nie wiem. No i próbuję. Tam są ryby. Jak może widzicie, bo ja tutaj jest słońce i ja na kamerze tego nie widzę, jak to widać. Więc zaraz przejdziemy, co dzisiaj będę tym naszym rybkom dał. Mam dzisiaj trzy rzeczy takie, które dam rybkom. Robaki, chleb ze skórką chleba, no i karma kupcza, taka ze sklepu od firmy Tropical Pond Pellet Mix Food Fish. Dobra, po polsku. Pływający pokarm podstawowy dla ryb w oczku wodnym. No i ja tutaj w oczku oczka wodnego to bardziej stawik taki mały. Nie wiem, czy to można nazwać oczkiem wodnym, ale mam nadzieję, że będą jadły. Zaraz przejdziemy do karmienia. Pierwszą rzeczą, którą damy rybom, będzie właśnie ta oto karma. Zaraz ją otworzę i będziemy ją wrzucać. Karma prezentuje się tak. Takie kuleczki, pelet. O, trochę mi się wysypało, ale to jest bardzo małe. No i takie coś niby jest pływające, tak to jest napisane, więc zaraz zobaczymy. Tutaj zobaczę, czy pelet jest pływający. Nabiorę trochę. No, pływa, pływa. Nawet nieźle. Dobra, więc zaraz zobaczymy, czy rybki go strzamają. Ok, więc rzucę w miejsce, w którym są ryby. Nabiorę sobie garstkę. Tam są właśnie ryby, więc ja tam rzucę. Kurczę, to latać nie lubi. Rzuciłem tam, a jest przy brzegu. Czekajcie, ja to muszę podejść. Tym trochę.
Okej, zaraz zobaczę. Rzucił żem se tą karmę tutaj, no i już się wysypała. Ale trudno. Po prostu to wsypię teraz do stawu. Strawą, kurczę. No ta nasza karma jakoś tak specjalnie tych ryb nie zwabia. Tutaj widzicie może takie kuleczki. Zium. Te kuleczki latają chyba na 3 centymetry, bo nie wydaje, bo rzucam z całej siły, a to mi leci, kurczę, ja normalnie nie wiem. Tam rybki się pluskają, obok niedaleko nich jest żarcie, a one tego nie chcą. Ej, ty! Kurczę. Och, ty, gdzie to było? Chyba gdzieś tam. Jedzą. Tutaj. O. Coś tam zżerały. Karpiszony. No to nieźle, nieźle. Fajnie, że zżerają. To będziemy zaraz karmić następny. Teraz rzucimy se chleba. Piętkę wziąłem sobie z domu. Sobie tu kucnę. No właśnie tutaj karp jadł sobie chlebek, ale już nie je, ale tam dalej widzicie kolorowe ryby. Obok chleba pływają, ale tam ruszyła ten chlebek. O, zaraz tutaj ten zjadają. Płynie sobie. Biją się o niego. No to ryby trochę wygłodniały sobie. No i fajnie, że wygłodniały, bo mam tutaj co nagrywać. A nie, że widz nic nie je. No więc jak widzicie, ryb w stawie jest dość dużo. No bo dwa razy już zarybiałem, ja mam tutaj karpie, karasie i karpie koi, karasie zwykłe, tołpygi, 4 jesiotry nawet mam, jeżeli w ogóle wiecie, co to jest. Ale jesiotr fajna ryba.
Gdzie tutaj mamy jakieś... Tutaj kolorowe. Tutaj gdzieś. Tutaj ten chlebek nic nie je. A gdzie co je? Tam jest...
I have something I want to tell you.
Tutaj jest karp. To chyba karp. Tutaj też jakieś wielgachny.
I have something I want to tell you.
Dobra, więc zaraz rzucę dżdżownicę. W tym pudełku mamy kilka dżdżownic. Ja tutaj dużo nie nakopałem.
I have something I want to tell you.
No i te dżdżownice będą dla tych ryb, co na dnie bardziej siedzą.
I have something I want to tell you.
To może gdzieś tutaj w to drzewo zawalę.
I have something I want to tell you. I'm not like other guys.
Spróbuję przynajmniej.
I have something I want to tell you.
Nie wiem, chyba rzuciłem do wody, a poleciało na ziemię.
I have something I want to tell you. I'm not like other guys.
Of course not. That's why I love you.
No, I mean I'm different. I'm not like other guys. I'm not like other guys.
No i koniec robaczków, chyba tylko tyle było. A teraz jeszcze wam powiem, kiedy będzie łowienie tutaj z mojego stawu.
I'm not like other guys.
Prawdopodobnie będzie, jeżeli oglądasz ten film zaraz po wstawieniu, jak dostałeś informację, że już jest tak szybko, no to będzie film w sobotę, bo wtedy będę miał kolejny egzamin, no i będzie po egzaminie ten film. No i na pewno coś tutaj złowię, postaram się nagrać to łowienie tutaj, więc... I w ogóle jeszcze te ryby u mnie są jakieś chore. Nie wiem, czy wy tutaj widzicie, ale niektóre to mają takie białe na grzbietach. No i to jest jakaś choroba, bo ostatnio mi dużo tych ryb zaczynało zdychać, ale mam nadzieję, że nie będą mi tak zdychać bardzo nadal, bo właśnie ostatni film mieliście o tej niebieskiej wodzie, to są jakieś lekarstwa chyba. Mam nadzieję, że to są lekarstwa. No i tak, film o wędkarstwie już wkrótce. Nie musicie się bać o nic, bo chyba dużo osób chce zobaczyć takie łowienie ryby, więc to na tyle chyba w tym filmie. Tyle chciałem pokazać, takie krótkie karmienie rybek w stawie. No i mam nadzieję, że się podobało i dajcie suba, bo już jest 17 subów chyba, czyli 3 suby do super jakiegoś filmu. Nie wiem, czy te filmy z okazji 10, co był z okazji 20 subskrypcji, to czy będą się różniły od innych filmów, ale w każdym razie postaram się coś fajnego nagrać, więc dajcie suba, piszcie komentarze, lajkujcie. No i właśnie jakoś komentarze, to najwięcej komentarzy to dostaję tylko od mojego znajomego i znajomej. Chyba to są jedyne osoby, które mi piszą komentarze, a tak to bardzo rzadko. No i to tyle z tego filmu, więc piszcie komentarze, nawet jeżeli nie macie co napisać. Mam nadzieję, że się film podobał. No i do następnego filmu, który będzie już wkrótce. Cześć!